Lecimy dalej.
Takie, no
O, to ty.
Nie, nie chcę mi się tego słuchać.
<laughs>
troszeczkę w stylu
To, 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 to jest stare, no kurwa, to miało ile, to było trzy lata temu, Boże chłopaki. Ja nie chcę sobie wspominać tych czasów, bo już tam może ludzie jakieś teorie piszą, czemu nie chcę czas starych czasów po prostu wspominać z mojej muzyki. Słuchajcie, ja wtedy siedziałem w pierdolonej depresji i byłem narkomanem.
Ale no, słychać to w ogóle w trackach tak na dobrą sprawę, moim zdaniem.
No słuchaj, ja, ale, ale ja, ja, ale poczekaj, poczekaj.
I, ja, ja, dobra.
Ja wtedy byłem narkomanem, ja wtedy byłem w mega depresji, ja człowieku, wiesz, jakieś kurwa, tutaj, tamto, tamto, człowieku, psychiatryki, odwyki było, tutaj wszystko, wszystko tutaj grane, ja po prostu trauma taka, kurwa, z dzieciństwa, bo to byłem młody, to było dzieciństwo, już w, w głowie o tym nie myślę, już wyrzuciłem.
Mhm. Wy, wyrzuciłeś to po prostu, tak.
Ja już nie myślę, ostatnio się spotkałem z na przykład znajomym z tamtych czasów, człowieku, to jak on przyszedł, to takie natchnienie miałem, Boże, te wszystkie czasy mi się przypomniało i naprawdę czułem się źle.
Ale... Taki powrót, takie uderzenie powiedzmy, nie?
Naprawdę poczułem się źle, nie?
Ej, szczerze, ja osobiście uważam, że to, co robisz teraz, czyli te właśnie kolego, czyli ten Mario, czyli to kultura, ty takie bardziej energiczne, takie mocniejsze piosenki mi się bardziej podobają, niżeli te stare.
Ale stary, te, te piosenki teraz są odzwierciedleniem mojej duszy, słuchaj, ja jestem, o to chodzi, ja jestem taki, ty wiesz, znasz mnie, jestem bardzo ekstrawertyczny.
Tak, o to, tak. No, o, o to mi właśnie chodzi, że w tym momencie,
Jest.
Słuchajcie, jestem ekstrawertyczny, ja jestem bardzo szczęśliwy ogólnie na ogół, a ludzie, co mnie znali z tamtych czasów, to wiecie co ja, ja nie, ja nie potrafiłem opanować nad sobą, ja rzucałem talerzami na ścianach, rozpierdalałem rzeczy o ściany, biłem w ściany, rozumiecie?
że to mi się w chuj bardziej podoba.
Bo po prostu byłem pierdolniętym dzieciakiem.
Oj, pięści w ścianie, to jest.
No dobrze, ale no to wiesz, no, no nie oszukujmy się, no to też ukształtowało cię to,
Były pięści w ścianie, no.
Karton gipsu cierpiał.
kim jesteś teraz w tym momencie, tak?
Tak.
No to też miało jakąś swoją cegiełkę, którą dołożyło po prostu w tym wszystkim.
Tak. No oczywiście. I teraz jestem, ja, ja daję do zrozumienia teraz ludziom, że no ja jestem teraz innym człowiekiem, słuchaj stary.
Więc to też było potrzebne.
Ja się nie...
Trzeba się cieszyć życiem, cieszmy się życiem.
Tak, w ogóle jebać to co było, będzie...
Tak, bierz, tak.
Skup się na chwili, brachu, właśnie, to jest skup się na chwili, nie?
Bie, bierzmy życie garstami, garstkami, garściami, dokładnie, przepraszam.
Dobra. Filozofię noszę. Garściami.
Jebany sok jabłkowy, no.
Yy, dobra, no nie chcę tego stary słuchać. Ja znam to na pamięć, słuchaj. Jeżeli dobrze...
Skurwysynem, chcieli mnie wydalić.
Liczyłem, przepaliłem tyle, choć widać, że się trzymam, to w środku dawno nie żyję, nie starczy na zero się, no nie, stary, kurwa, ty słyszysz, o czym ja tam nawijam, wiesz, jak ja taki byłem, ja ważyłem dziewięć dych, człowieku.
To nie są te... To nie ten klimat, no.
Ja człowieku się nie myłem po dwa tygodnie, tak potem ode mnie jebało, rozumiesz?
Dobra, no rel, no.
Ja nie miałem siły, kurwa, żyć. Dajcie mi spokój już, ja pierdolę. Lecimy dalej.